Drogi księże kanoniku, panie senatorze, panie pośle z małżonką, panie starosto, drodzy samorządowcy wojewódzcy, panie przewodniczący i wszyscy państwo radni, a przede wszystkim panie prezesie i wszyscy udziałowcy nowej spółki. Drodzy państwo, jako samorządowiec chciałem przede wszystkim pogratulować. To jest to, co dzisiaj się dzieje, jest rzeczą naprawdę wyjątkową. Można powiedzieć, że dwa środowiska, kupcy ostrołęccy, kupcy, którzy tu od lat byli i współpracujący dla dobra mieszkańców samorząd oraz inne instytucje i można powiedzieć pomocni ludzie doprowadzili do tego, że osiągnęliśmy bardzo istotny cel. To znaczy z jednej strony zachowane zostaną miejsca pracy i poprawione warunki tej pracy, a za każdym spośród udziałowców, właścicieli stoi rodzina, stoją ludzie, którzy liczą na tę pracę i na utrzymanie. Poprawiła się też dostępność usług dla klientów. I z drugiej strony, co od początku dla samorządu było bardzo istotne, mogliśmy wspólnie zadbać o estetykę tego miejsca, co przecież nie jest też bez znaczenia. My wszyscy, drodzy Państwo, wiemy, jaka jest kolejność. Najpierw trzeba zarobić na chleb, potem myśleć o tym, żeby było ładniej wokół. Ale tak naprawdę najlepiej, jak te dwa cele mogą się w pewnej chwili, można powiedzieć, razem ziszczać. I faktycznie tak jest. W tym miejscu zostały zachowane miejsca pracy. Mam nadzieję, że na wiele, wiele lat, jak słusznie pan prezes dzisiaj sygnalizuje, a z drugiej strony to miejsce wygląda inaczej. Myślę, drodzy Państwo, że zwłaszcza my tutaj miejscowi, którzy od lat obserwowaliśmy tę sytuację, widzieliśmy trud pracy, a z drugiej strony dla wielu z nas było to trudne miejsce, bo szanowaliśmy ludzi, życzyliśmy im jak najlepiej, ale często słyszeliśmy opinię o tym miejscu, że no, do jakiegoś pięknego wyglądu jest tutaj daleko. Dzisiaj się to zmieniło. Bardzo, bardzo gratuluję, bo nie dość, że zostały osiągnięte cele, to jeszcze w taki niezwykły sposób. Drodzy Państwo, my to wszystko wiemy, ale tak naprawdę warto dzisiaj tych kilka chwil poświęcić, żeby raz jeszcze pochylić się nad całą historią. Proszę Państwa, to jest wielki fenomen. W moim przekonaniu rzecz zupełnie niezwykła, gdzie tylu ludzi w naszym kurpiowskim regionie, gdzie te charaktery, sami wiecie, są bardzo czasem twarde, że tylu ludzi potrafiło się dogadać i podjąć odważną decyzję. Dlatego panu prezesowi i wszystkim, którzy od początku stoją przy tej inicjatywie, którzy podjęli decyzję, którzy zgromadzili środki, którzy wytrwali przez te wszystkie niełatwe miesiące, z całego serca gratulujemy. Faktycznie, ktoś powie, pracujecie w biznesie, robicie to dla siebie, ale tak naprawdę to jest to wartość większa niż tylko Jakby cel biznesowy konkretnych osób. Życzymy Wam, sądzę wszyscy, żeby to miejsce tętniło życiem, żeby jak najdłużej tutaj można było pracować, żeby klienci byli zadowoleni i jak najczęściej odwiedzali to miejsce. Pozwólcie Państwo jednak, że jeszcze dokończę drugą myśl, to znaczy tę współpracę samorządu. Faktycznie różnie się w Ostrołęce pisze czy mówi choćby o prezydencie. Od razu, jak tutaj ksiądz kanonik i pan prezes życzliwe słowa wyrazili, rzecz jasna to ze zwykłej życzliwości. Ja udziałowcem nie jestem. Zresztą czym innym się zajmuję i prawo by nie pozwoliło, ale i też nie umiem takich spraw jak tutaj kupcy. Ale wracając, proszę Państwa, samorząd od początku był przyjazny. Raz, że to miejsce, jak na pewno wiecie, zostało na wiele lat decyzją Rady Miasta. Bardzo za to dziękuję, za tę przychylność, myślę, wszystkich radnych. Zostało wydzierżawione na wiele lat. Nikt przecież nie wyłożyłby ciężko zapracowanego grosza i pożyczonego grosza w miejsce, gdzie nie byłoby pewności co do przyszłości. I druga rzecz, staraliśmy się współpracować na co dzień. Była też bardzo odważna decyzja Rady o poręczeniu. To są kamienie milowe, choć wiem, że na pierwszym miejscu są udziałowcy, ci, którzy to wymyślili, zaplanowali i wykonali. Ale myślę, że tutaj samorząd odegrał tę rolę, którą każdy samorząd powinien odgrywać, to znaczy rolę służebną wobec środowisk, wobec społeczeństwa tego miasta, tej gminy, w której się gospodarzy. Drodzy Państwo, na koniec chcę jeszcze powiedzieć, że nigdy przy poszczególnych wnioskach nie było jakichś większych problemów w samorządzie. Myślę tutaj zwłaszcza o Wysokiej Radzie. I w poprzedniej kadencji, gdzie przewodniczył pan Dariusz Maciak i obecnie, gdy przewodniczy pan Jerzy Grabowski, wielu, wielu radnych od początku do końca sprzyjało tej inwestycji. I za to bardzo Państwu dziękuję, bo często jest tak, że faktycznie projekty uchwał praktycznie prawie zawsze składa prezydent, ale te decyzje, które były skierowane do kupców zrzeszonych tutaj w centrum, zawsze te najważniejsze decyzje podejmowała Rada i każdemu spośród Państwa, którzy podnieśli odważnie rękę za tymi decyzjami, bardzo dziękuję. Na koniec, drodzy Państwo, z całego serca życzę wszystkim udziałowcom, wszystkim kupcom, żeby z jednej strony dobrze im szło w biznesie, ale żeby mieli tę piękną świadomość, że nie żyjemy dla siebie, że pracujemy dla tych, których kochamy, za których jesteśmy odpowiedzialni. Dlatego życzę Wam, drodzy udziałowcy, żebyście, jeśli Rok po roku będziecie powolutku odzyskiwać kapitał włożony, to żebyście mieli tę radość, że wszystko, co wypracowaliście, można ofiarować najbliższym, można ofiarować drugiemu człowiekowi. Bo sam, cóż, człowiek by często zacisnął pasa i powiedział, dobra, jakoś przeżyję. Ale jest wielkim szczęściem, jeśli mamy dla kogo żyć, dla kogo pracować i komu ofiarowywać swoje pomysły, swój trud. Dlatego życzymy wam, myślę wszyscy, wielkiego dobra wam i waszym rodzinom. Wszystkiego dobrego.